W Polskę jedziemy. Travelfan Team zaprasza na film. Jest miłe sierpniowe popołudnie. Pogoda dopisuje. Słoneczko przyjemnie przygrzewa. Białe obłoki leniwie suną przez błękitny nieboskłon. A my, podziwiając to, co urodziły żyzne kujawskie pola, jedziemy ku kolejnym ciekawym miejscom, które ma nam do zaoferowania niezbyt odległa okolica. Przed nami Żnin. Ceglaste budynki dawnej cukrowni w swych murach kryją obecnie lokalny browar oraz dość nietuzinkowo zaprojektowany hotel. Pierwsze wrażenia są nieco mylące. Będąc tu, odnosi się wrażenie, jakoby przyjechało się nie na wypoczynek, lecz do pracy. Postindustrialne wnętrza obiektu przenoszą w niepowtarzalny klimat dawnej fabryki cukru, a jednocześnie zastosowanie nowoczesnych rozwiązań architektonicznych pozwoliło na tchnięcie nowego życia w ten zabytkowy obiekt. Historia żnińskiej cukrowni sięga końca dziewiętnastego wieku. Zakład nieprzerwanie produkował cukier do dwa tysiące czwartego roku, kiedy to wbrew protestom społecznym został wyłączony z produkcji cukru i wystawiony na sprzedaż. Samo miasto Żnin pochwalić się może niebywale długą historią. Najstarsze ślady osadnictwa pochodzą z okresu paleolitu sprzed dziesięciu tysięcy lat. Liczne znaleziska archeologiczne świadczą o kontaktach Żnina ze światem antycznym. W państwie Piastów wzrosło znaczenie tego miejsca jako węzła komunikacyjnego. Miasto pełniło w tym czasie przede wszystkim funkcję militarną. W pierwszej połowie dwunastego wieku Żnin był z kolei własnością instytucji Kościoła, stając się prywatnym miastem duchownym własnością arcybiskupa Gnieźnieńskiego, który w tysiąc dwieście osiemdziesiątym czwartym roku założył tu swoją mennicę. Ze Żninem związana jest postać urodzonego tu Jana Śniadeckiego, człowieka ogromnej wiedzy, wielu pasji i umiejętności. Trudno uwierzyć, że dzisiejsze senne miasteczko w osiemnastym wieku przewyższało liczebnością Bydgoszcz oraz Inowrocław. W pierwszej połowie dziewiętnastego wieku Żnin wszedł na ścieżkę dynamicznego rozwoju. Brukowano drogi, stawiano budynki, rozwijał się handel i rzemiosło. W dwudziestoleciu międzywojennym miasto wzbogaciło się o nowe zakłady i przedsiębiorstwa. Stąd między innymi na całą Polskę kolportowano Ilustrowany Kurier Polski oraz słynną Moją Przyjaciółkę. Ikoną miasta jest piętnastowieczna gotycka obronna wieża ratuszowa, która obecnie jest siedzibą Muzeum Ziemi Pałuckiej.
Właśnie przed ratuszem Żnińska Mała Ojczyzna zorganizowała dziś Gminny Dzień Seniora. Niespełna kwadrans drogi dzieli Żnin od miejscowości Lubostroń. Tu podziwiać można pięknie zachowany klasycystyczny pałac z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Nazwę miejscowości nadał ówczesny właściciel dóbr hrabia Fryderyk Skórzewski. On to właśnie we wsi Piłatowo postanowił wznieść pałac, nazywając to miejsce Lubostroniem. Dobra łabiszyńskie zostały nabyte w tysiąc siedemset sześćdziesiątym drugim roku przez hrabiego Franciszka Skórzewskiego, generała wojsk koronnych, zwolennika Konfederacji Barskiej. Na projektodawcę oraz wykonawcę pałacu wybrał znanego architekta Stanisława Zawadzkiego. Najprawdopodobniej fundator życzył sobie, aby jego pałac był podobny do słynnej Villa Rotonda koło włoskiej Vicenzy. Lubostroń pozostawał w rękach różnych gałęzi rodu Skórzewskich aż do wybuchu drugiej wojny światowej. W latach sześćdziesiątych losem zabytku zainteresował się dyrektor Filharmonii Pomorskiej Andrzej Szwalbe, namawiając do przeprowadzenia remontu włodarzy regionu. Gdy po likwidacji P G R pałac został przejęty przez państwo, utworzono zespół pałacowo-parkowy, tworząc miejsce na różnorodną działalność hotelową, gastronomiczną, a także artystyczną. Miejscowość Łabiszyn to lokowane w tysiąc trzysta sześćdziesiątym dziewiątym roku dawne prywatne miasto szlacheckie rodu Prawdziców. Dzięki ich staraniom osada i gród otrzymały prawa miejskie. Nazwa Łabiszyn pochodzi prawdopodobnie od księcia Łabiszy. W tysiąc czterysta siódmym roku miasto posiadało już własną pieczęć lakową z herbem. Od szesnastego do dziewiętnastego wieku pozostawało własnością rodów Czarnkowskich, Opalińskich, Gębickich oraz Skórzewskich, znanych z opowieści o Lubostroniu. Współcześnie miasto odgrywa rolę lokalnego centrum produkcyjnego. Większość zabytków architektonicznych skupia się obecnie wokół malowniczego rynku. Zwartą zabudowę tak zwanego Starego Miasta tworzą zabudowania z osiemnastego oraz dziewiętnastego wieku. Jedną z ciekawszych budowli jest osiemnastowieczny szachulcowy spichlerz zbożowy. Po drugiej stronie ulicy podziwiać można z kolei młyn z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ciekawym, niezwykle malowniczym miejscem jest przycupnięta do rzeki Noteć tak zwana Łabiszyńska Wyspa. Pięknie zagospodarowany teren zachęca do wypoczynku, rekreacji oraz prowadzonych przez miasto różnorakich działań kulturalnych.
Licząca ponad dwa i pół hektara Łabiszyńska Wyspa Parkowa to jedna z dwóch w województwie kujawsko-pomorskim wysp usytuowanych w mieście. W trakcie jej rewitalizacji odtworzone zostało dziewiętnastowieczne założenie parkowe w typie angielskiego parku krajobrazowego. Wyspę opływa rzeka Noteć oraz kanał Notecki. Znajdują się na niej piwnice zamkowe, które w przeszłości stanowiły zaplecze warownego zamku. Od maja do września funkcjonuje tu marina, w której można wypożyczyć sprzęt wodny. Łabiszyńska Wyspa Parkowa to prawdziwa oaza spokoju.
W Polskę jedziemy, czyli cudze chwalicie, swego nie znacie. Travelfan w podróży odkrywa oblicze naszej polskiej ziemi. Nasza filmowa Polska w pigułce to urokliwe krajobrazy, cuda natury, ciekawostki o niesamowitej burzliwej historii naszego kraju. Kultura, sztuka i architektura, ciekawi ludzie, kulinaria. Zapraszamy na interesujące filmowe opowieści od Bałtyku po gór szczyty. Od nadodrzańskich mokradeł po wschodnie rubieże najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Polska to my? Zatem w Polskę jedziemy.
Jola.
I Rafał.
Travelfan Team.
Z podróżniczym pozdrowieniem, Rafał Maza.
All rights reserved by Travelfan.